Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w kolejnym odcinku naszej, nie powiedziałbym, że cotygodniowej rozgrywki, ale w kolejnym odcinku rozgrywki, który jest niezwykły z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że pozazdrościłem trochę ciotce i stwierdziłem, że ja też się pokażę, więc oto ja tak wyglądam, można uciekać. A druga sprawa jest taka, że od dzisiaj, czyli właściwie od wczoraj, jak oglądacie ten odcinek, rozpoczęło się nowe wyzwanie Ciesz się naturą o nazwie Wydarzenie Zew Natury. I możemy zdobyć natychmiast stół stolarski z odzysku i zacząć przygodę w naturze. Nagrodami w tym wydarzeniu jest przepis stół stolarski z odzysku, okulary Ważka, boazeria z odzysku i tygodnik Dotknij trawy. Więc nie przedłużając, za momencik, za chwilę zaczynamy. No dobrze, moi mili, mamy tegotygodniowe zadanie, z tegotygodniowe, no właściwie nagrody od zadania Zew Natury. I mamy już odebrany stół stolarski z odzysku, ponieważ to mamy za samo uruchomienie tegoż wyzwania. Natomiast nie mamy jeszcze zadań na dzisiaj, mamy tylko bardzo taki skrócony opis, więc musimy poczekać na event, w którym to te zadanie się pojawi. No dobrze, moi drodzy, mamy pierwsze zadanie z wyzwania. Wychodzisz na zewnątrz, twoją twarz muska delikatny wiatr, a do twoich uszu dociera ledwie słyszalny szept. Czy to zew natury? Krążą plotki o starożytnych sekretach ukrytych pośród szumiących liści oraz błyszczących wód. Czujesz niewytłumaczalną potrzebę przebywania na zewnątrz, jak gdyby sam wiatr zachęcał cię do rozwikłania jego tajemnic. Bez względu na to, czy chodzi o obietnicę spokoju, emocje odkryć, czy powab romansu, podróż zaczyna się właśnie teraz. Jakież cuda ukażą się twoim oczom, gdy podążysz za głosem natury. Kontynuujmy zadanie i co mamy do zrobienia? Niech twój sim spędza czas poza domem, odwiedź dowolny park i opcjonalnie kup romantyczny koc na parceli domowej. I teraz tak, w tym tygodniu nasza główna bohaterka, dla przypomnienia główną bohaterką jest Danuta Rumak, póki co jeszcze na razie, ma do zebrania stół stolarski, który już mamy, pięć tysięcy simoleonów, co na pewno nam się przyda w naszej małej firmie, okulary Ważka, w kształcie chyba skrzydeł Ważki, e, majsterkowanie tom pierwszy, postaraj się nie zabić, e, boazerię z odzysku, e, higienę instant i tygodnik Dotknij trawy.
Natomiast tu mamy jeszcze zablokowane... Aha, to już... Czyli tym razem zrobili, że mamy podgląd wszystkiego, dosłownie wszystkiego, co nas czeka, wliczając to sandały turystyczne, które dostaniemy chyba w tygodniu czwartym. Uczta ze zbiorów, przepis kulinarny, to może być ciekawe. Kostium kąpielowy w liście, to też jest ciekawe. No i biorąc pod uwagę, że naszą dziewczyną i matką naszego dziecka jest wilkołak, to zew natury w naszym przypadku może oznaczać zupełnie coś innego niż u innych. No dobrze, co my możemy zrobić? Jest godzina siódma rano. Jest godzina siódma rano. Dziecię nasze się obudziło. Kot jest, kot jest nakarmiony. O dziwo pamiętałem, żeby nakarmić kota. Ktoś mi znowu wywalił śmietnik. Wyrzuć. I ktoś tu zostawił śmietnik. Dlaczego nie mogę tego wyrzucić? Mogę wypić i rozmyślać. Dobra, niech se tu postoi. Na razie niech sobie stoi. Później z nią coś wymyślę. Teraz tak. Yy, niech twój sim spędzi czas poza domem. Nie zapomnij sprawdzić nastrójnika. Spędzam czas poza domem, by dowiedzieć się, ile potrzebujesz czasu. Okej, czyli w sumie najlepiej by było udać się do jakiegoś parku. Pytanie, jest wiosna. Dobra, czyli wszystkie parki będą w miarę funkcjonalne, ale myślę, że pojedziemy do naszego ulubionego parku w Oazie Zdrój, bo zazwyczaj tam się pojawialiśmy, więc tam się udamy za moment. Jesteśmy w parku w Oazie, wystarczy, że będziemy tutaj tylko przez godzinę, ale dostaliśmy kolejny etap zadania, czyli wędkuj w stawie. Akurat przez przypadek w Oazie Zdrój jest staw, więc fantastycznie będziemy mogli zrobić. Katarzyna Rogalewicz, nasza była była. Hej Danuta, mam ochotę spróbować. Idź za głosem serca. Zawsze niech te simy robią co chcą, ja później tylko zbieram, yy, zbieram informacje o nowych ciążach albo o tym, że ktoś umarł. Dobrze. Yy, tutaj... Gdzie tu były ławki? Ławki, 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 ławki. Tu są ławki. Ławka w parku. Słuchaj szumu wiatru. Rory. Słucham cię, Rory. Pójdziesz ze mną na randkę? Eee, tak, pójdę, ale... O, mam zadanie do wykonania. No dobra. Rory to Rory. Rory jest naszą dziewczyną, więc idziemy z nią na randkę. Tak, wiem, ale mam bardzo niski, niski poziom skupienia tak naprawdę, więc możemy słuchać szumu wiatru razem. O tutaj, na randce. I punkty wydarzeń na randce. Szept wiatru. Wiatr śpiewa tajemniczą melodię, jak gdyby spróbował przekazać jakąś ukrytą prawdę.
Jak bardzo zgłębisz się w tajemnicy natury podczas swojej przygody? Zobaczymy, co tu jest randka. Randka i zadanie wyraźna cecha. Zew natury przybiera na sile, zmuszając twojego sima do skorzystania ze swoich umiejętności i odkrywania nowych dróg. Ale ja wolę odebrać nagrody. Nagród to ło, pani się zebrało, bo zebrały się Simoleony, okulary, poradnik Majsterkowicza i boazeria z odzysku. Odebrane, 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 odebrane. O, i też zmienili sposób odbierania tych rzeczy, bo trzeba, bo jak się kliknęło odebrano, tutaj był taki guziczek odebrano, to się odbierało, ale tu się inaczej odbiera. No dobra, co my mamy? O! Kiedy wsłuchujesz się w niesione powiewem wiatru tajemnicze echa, czujesz potrzebę więzi i tworzenia. Przepraszam, ale mam firmę garncarską. Moja chęć i potrzeba tworzenia jest wyrażana poprzez męczenie gliny. Zew natury przybiera... Czy inni też słyszą te dziwne szepty? Byłoby dziwne, gdyby wszyscy słyszeli te same szepty, co ja. Zew natury przybiera na sile, zmuszając cię do skorzystania ze swoich umiejętności i odkrywania nowych dróg. Spytaj jednego sima, czy też słyszy szepty. Eee, cześć Rory, wiem, że jesteśmy na randce, ale czy słyszysz szepty? Czy słyszysz szepty? Jesteś wilkołaczycą. Delikatny dźwięk dobiega twoich uszu, to chyba czyjś głos. Słyszysz szept wiatru, dziękuję za wysłuchanie, jestem uwięziony w wietrze duchem. Chcę odzyskać swoją pierwotną postać. Twoja więź z przyrodą pomaga mi ponownie rosnąć w siłę. Proszę, nie przestawaj mi pomagać. Wspólnie odzyskamy to, co zostało utracone. Znowu musimy komuś pomóc. Czyli mi się nie wydawało dobrze wiedzieć, że inni też wyczuwają aurę tajemniczości, która nas otacza. Hmm. Dorota Rumak. Dorota Rumak, dla przypomnienia, to jest nasza matka. Nasza matka właśnie bardzo się cieszy, że mamy przyjaciółkę. Eee, trzeba powiedzieć matce, naszej duchowej matce, że jest babcią. Że została babcią i że troszkę minęło ją od czasu, jak zeszła z tego pięknego świata. Pomijając to, że jest naszą pracownicą, bo to jest firma rodzinna. Więc tak. Dobrze, co my mamy zrobić? Kupić stół stolarski, tego na randce nie zrobimy. Popatrzyć chmury lub w gwiazdy i iść pobiegać. Dobra, czyli możemy spróbować, skoro jesteśmy... Yy, udostępnić zdjęcia z dzieckiem. Wypadałoby dawcy D N A pokazać dziecko od czasu do czasu, żeby nie czuła się, nie czuła się poszkodowana, że oto na przykład yy, nie chcemy mieć z nią nic wspólnego, albo coś, albo chcemy, nie chcemy, żeby miała kontakt z tym dzieckiem. E, e, a czy mogę popatrzeć w gwiazdy? Podejść tu, rozmawiać tutaj. Chcę popatrzeć z tobą w gwiazdy.
Snabe.
Freba.
Albo w chmury, bo jest dzień.
Tragella. Pernoi Bars.
Możemy popatrzeć w chmury.
Sabine Saquinario Bart.
Gratuluję nowego członka rodziny. Dobra, czyli babcia się, babcia się dowiedziała, że jest babcią. Dobrze. Plotkuj o innych rodzinach. Potraktuj o ziemble, żartuj o włosieniu. Stado wilkołaków. Głębokie rozmyślenie. Mm, nie, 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 koleżanko, nie spanie. Randka, randka. Eee, pręż muskuły. Więcej opcji. No gdzie jest to patrzenie w chmury? Na siebie muszę? Idź do domu, obnoś się bogactwem.
Lemon.
Działania. Więcej opcji. Działania. No kurczaki.
Benefi.
Kurczesz blaszka. Preferencje dotyczące sztućców.
Rovoy Zai.
A, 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 a. O, było! Patrz w chmury.
Yib Saquinario.
Bo to jest inne patrz w chmury niż normalne patrz w chmury. Dlatego nie mogę tego robić razem, bo to jest specjalne patrz w chmury związane z zadaniem, bo nie można było zrobić tego normalnym patrzeniem w chmury. Bogumiła Romak jest w przedszkolu. Ile ja mam gapić się w te chmury? Skończyłem się gapić w chmury. Dobrze.
Room.
Skończyłam. Skończyłem. Zaproponuj szalony plan.
Orbitani. Arveni.
A, w ogóle jestem na randce i powinienem wykonywać jakieś czynności związane z randką. Chyba nie?
Parsip Zimze Chorib. Bibidoy Abin.
Nie? A nie, bo to nie jest moja randka, więc ja nie muszę. Ja nie muszę. Ja mogę się nawet zdrzemnąć. Gadka na podryw. Eee, nie, nie, nie. Macie dobrą, pamiętam, macie dobrą chemię. Hermetyczny dowcip.
Ooks Zomboski. Zubatu.
Zups. Dowcip o mimach. Dowcip o mimach.
Quazaru.
Eee,
Shinaja.
no. Chyba czas się pożegnać, nie dzwoń do mnie. Nigdy? What?
Oh. Pandola. <laughs> Ah, dag dag.
Ale why, dlaczego?
Dorne Wabish Efera.
Znaczy, z jakiej przyczyny?
Oxyno.
Przepraszam, czy Dorota nie jest wystarczająca dla wilkołaczycy? Aż, aż mnie zeźliła. Dobra, uprawiaj jogging. Nieważne, że zaraz padniesz ze zmęczenia, uprawiaj jogging. Bo padniesz ze zmęczenia. No ale trudno. I wrócimy do domu i kupimy stół z odzysku. I to jest dobre, to jest dobra myśl i to jest dobry pomysł na to, co będziemy robić dalej.
Lish.
Jesteśmy z powrotem i dostaliśmy kolejne zadanie do zrobienia, czyli stworzenie dwóch rzeźb na naszym stole stolarskim z odzysku. No dobra, to pani sobie teraz potworzy.
Alaru.
Kazałem jej zrobić rzeźbę konia, ale... A, mamy już drugi... Aha, bo ona się szybciej uczy wszystkiego. O, nawet nie zwróciłem uwagi, że mieliśmy dzień bez wody.
Oh, yes.
Okej, możemy mieć dzień bez wody. Czemu by nie? Czemu by nie? Możemy mieć dzień bez wody. E, więc tak.
Oh.
Dobra, pierwsza rzeźba poszła. W razie czego ją opchniemy w naszym sklepie, bo możemy przecież sprzedawać rzeczy w sklepie. Szybciej to idzie, szybciej to idzie niż to garncarstwo nieszczęsne. Aha, zajmujesz się teraz dzieckiem. Dobrze, zajmuj się dzieckiem, żeby nam dziecka nie zabrali, bo dziecko będzie nam potrzebne. Dziecko nam będzie zdecydowanie potrzebne. Dobra, mamy dwie rzeźbki z drewna. Mam na...
Ubane.
O. I trzeci poziom majsterkowania jest. No dobrze. No, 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 jest. Szepty plotą intrygę, jaka ukryta prawda czeka na ujawnienie. Nie przestawaj pracować nad swoimi umiejętnościami majsterkowania i przebywaj na zewnątrz. Sekrety natury są cierpliwe, niemniej czekają na twój powrót. Uuu, powiało mrokiem. Odblokowano nagrodę. Czyli co? Aha, magazyn Dotknij trawy. Poczuj sekrety góry Komorebi. Okej. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nagrody w tym wyzwaniu, w tym tygodniu. Następne nagrody będą w tygodniu przyszłym, więc na pewno będziemy w to rozgrywać. No dobrze, więc mamy jeszcze chwilkę czasu i mamy jedną <laughs> zmęczoną simkę. Dobra, to jak ona poszła spać, to ja skorzystam z okazji i poustawiam rzeczy na sprzedaż, bo musimy pamiętać o tym, że cały czas prowadzimy sklep. Sklep, w którym też są tatuaże i w którym też są inne rzeczy, ale generalnie to jest nasz główne źródło, nasze główne źródło utrzymania. O, naszym głównym źródłem utrzymania jest sklep, a właściwie centrum szkoleniowe, bo więcej zarabiamy ostatnimi czasy na szkoleniach niż na czymkolwiek innym. Jest tu brudno. Dlaczego jest tu brudno? Dlatego, że są tu brudne pieluchy. A dlaczego są tu brudne pieluchy? Bo nikt nie wpadł na pomysł, żeby kupić kosz na brudne pieluchy. Bo przecież po co komu kosz na brudne pieluchy, jak ma dziecko? Dobrze. Yy, jesteś auć, jesteś brudna, jesteś głodna, jesteś wycieńczona.
Czy możesz zająć się tym dzieckiem tak, żeby chociaż przez chwilę przestało płakać? Bogumiła i Danuta bardzo się przyjaźnią. To dobrze. Co to jest? Festiwal Humoru i Harców. To dzisiaj. A nie, to nie dzisiaj, to za rok. Ale dzisiaj są urodziny naszego brzdąca, no bo to jest yy, debak póki co na razie. Więc yy, będziemy mieli urodziny naszego małego brzdąca i jak będzie po, jak będzie po urodzinach, to zobaczymy. Aha, trzeba będzie pewnie przebudować trochę ten dom. <laughs> Trzeba będzie poprosić kogoś, kto umiał budować, bo ja nie za bardzo potrafię, żeby ten dom nam wziął, był uprzejmie przerobił. Czy ty tak śmierdzisz, że aż zielony dymek za tobą się unosi, czy to było z pieluchy? To było z pieluchy, albowiem pojawiła się nowa. E? Wyrazy współczucia z powodu śmierci bliskiej osoby? Kto umarł? Kto umarł? Kto? Zadzwonię, żeby cię powiadomić o odejściu z Simki Katarzyna Roga... Ona nasza była nie żyje. Ona chciała zmienić pracę. O lol. I widzicie, co jest dowód na to, że zmiana pracy szkodzi. I to szkodzi bardzo, bardzo naprawdę mocno. Bo jak widać, pani Katarzyna Rogalewicz po prostu zeszła z tego padołu łez. Dobra, nie ma co patrzeć, aż simy śpią. Wrócimy do nich za moment. No i dobrze, moi drodzy, Bogusia zmieniła grupę wiekową. Co tam się dzieje? Aha, tam się dzieje kotek. Co jest w tym domu dość łatwe do tego, żeby dział się kotek. No, wydarzył się taki kotek. To jest nasz nowy, to jest nowy kotek, który jest u nas od, od dzisiaj. Dzisiaj się pojawił razem ze swoim braciszkiem, to jest dziewczynka. I tak jak większość kotków, które są u nas, idź sobie już, idź, idź, idź. Tak wiem, boisz się człowieka. Człowiek jest wielki, człowiek jest zły. Tak, tak. A nie, jednak nie pójdziesz. No dobrze, to zostań. No i ten mały kotek, podobnie jak jego brat, bo to jest dziewczynka, no jest u nas na tym czasie, żeby, żeby, no, szukamy im nowych, ciepłych, kochających, niewychodzących domów. Ale wracając do gry. Bogusia zmieniła grupę wiekową i jak zawsze Trzy. Losujemy trzy razy. Będzie rozpromieniona, cudownie. Będziemy mieli rozpromienione dziecko i duchowego kota.
Ugh. Winu.
Jednak sobie nie pójdziesz. Jednak nie jestem aż tak straszny, jak się wydaje, tak? To dobrze, dobrze, że chociaż ty uważasz, że nie jestem aż tak straszny.
Snurse. Joyba Snurse.
Dziękuję bardzo.
Ugh.
Bardzo dziękuję. No dobrze. Eee, Bogusia sobie leży.
Niara.
Dobra, czyli będę musiał ci...
Ubao. Gab.
Odblokowano etap uśmiech.
Lurbin. Roll.
Cudownie.
Ularb. Okay.
Pozajmuj się trochę dzieckiem, to ci przynajmniej towarzystwo i zabawa urośnie.
Okay. Barbacoa.
Ucz leczenia, ucz leżenia na brzuchu.
Dorsha Haberi. Hey,
Matko.
Ah.
O, w salonie. Dobrze, to będzie idealne miejsce dla dziecka. Salon. Czy kot ma jedzenie? Kot jeszcze ma jedzenie. O mój Boże. Jaki uśmiechnięty berbeć. Jaki uśmiechnięty berbeć. Jakie uśmiechnięte dziecię. Co robisz? No i teraz jest problem jeszcze dodatkowo, bo mamy żałobę po byłej, która generalnie chyba już nie miała z nami żadnego paska różowego, czy coś takiego, ale ponieważ ją znaliśmy i zmarła, to gra uważa, że powinniśmy być bardzo nieszczęśliwi, że...
Uh-huh.
<laughs> bardzo nieszczęśliwi, że ta simka odeszła, mimo że nie mieliśmy z nią absolutnie nic wspólnego. Ale cóż, ale cóż, jest jak jest. Napawanie się pełnią księżyca. Co to mnie? To dziecko nie ma zabawy? Aha, bo dziecko jeszcze nie ma zabawy. Dobra, dziecko jest cały czas rozbawione. Dobra. Postaraj się zasnąć, płacz, rozrabiaj, użyj pieluszki. Postaraj się zasnąć. Co się dzieje? Okej. Matko święta, kot płacze, dziecko płacze, wszyscy płaczą. Tylko Simka śpi. No, kot śpi. Kot, duchowy kot też śpi. Dziecko wyje. No i już przestało, bo i zasnęło. I teraz cała trójka śpi. No i dobrze. Nie, kot się obudził. Dobra. Eee, Okej. Okay. Czyli teraz tak. Co my możemy jeszcze dzisiaj zrobić? Jest dwudziesta pięćdziesiąt cztery, czyli tak właściwie tak, dopóki nie przerobimy domu, to nie, nie ma co robić dalej, bo dzieci potrzebują zabawek, potrzebują innych tego typu rzeczy. Zadanie tego tygodniowe żeśmy zrobili.
No, to myślę, że na dzisiaj to będzie na tyle. No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że to Was za bardzo nie przeraziło. A ja ze swojej strony zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które razem z ciotką tutaj wrzucamy. Trzymajcie się. No, z mojej strony to wszystko. Z, mo- z mojej, Danuty i Bogusi strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i pa pa!